Cześć, siemano ludzie, to ja Mr. Transfer, to jest kolejny odcinek serii Minecraft. W dzisiejszym odcinku chcę dokończyć swoją farmę i zacząć jakoś robić stajnię. Po trzecie, chcę zrobić mój strych, czyli no jak tam wejść, to po pierwsze, w sensie to, bo tam nie mogę w ogóle wejść ani nic. Po drugie, muszę znaleźć skórę, żeby tu dać kolejne to, żeby nie było widać tego. I takie parę innych tam rzeczy. A więc teraz muszę zrobić znowu motykę, bo tamta, jak pamiętacie z zeszłym odcinku, spłonęła w lawie. No niestety. W sumie sorry, dwie motyki. Motyki, motyki. No. I tak właśnie, stajnię też chcę zrobić inną. Na przykład, nie wiem, że jest tam jumpuj, nic tam. No nie! <laughs> Spadłem. Chcę zrobić tak, żeby wyglądało to jakoś przynajmniej lepiej. Na przykład, nie wiem, że tutaj będzie jakieś do biegania, tutaj jakieś, nie wiem, żeby trzymał się i tak dalej. <clears throat> Potem, a w ogóle zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Sam jeszcze nawet planów w głowie nie mam. No dobra. To teraz. Jeszcze muszę coś wymyśleć, żeby potwory mi się tu przypadkiem nie respiły. A to banalnie wystarczy tylko pochodnie wziąć. <clears throat> Ja w dalszym ciągu chory jestem, jak wiecie. Tak, a to jakaś farma nie będzie jakaś super, tak jak mówiłem, super automatyczna. Będę robił automatyczną, ale to na przykład w przyszłości, gdy będę mieć więcej tłoków i tak dalej. Wiem, że automatycznie nie trzeba robić z tłokami ani nic, wystarczy, żeby woda sama płynęła jakimś cudem. Ale ja mam inny plan w głowie. Już kiedyś coś takiego zrobiłem i wyszło nawet fajnie. Tylko że teraz właśnie jest coś takiego, że woda płynie najmniejszą tą dostępnym miejscem. Ale jakoś to się wymyśli. W sumie zawsze chyba tak było. A, sam nie wiem, nie pamiętam. Dobra, nie, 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 nie wpadaj. Teraz tutaj. Tak, jeszcze ten kamień trzeba będzie zrobić. Parę tam innych rzeczy. Tak. Ten mikrofon, który teraz używam, w dalszym ciągu to jest ten wbudowany. Ośmiornica jest ok. To jest ten wbudowany i nawet mogę powiedzieć, że fajnie się sprawia. Mało kiedy myszkę słychać, ale jednak ją słychać. Jaką myszkę? Boże, klawiaturę. Na przykład teraz, jak ja naciskam te wszystkie przyciski, żeby dowiedzieć się, gdzie jest ziemia i ją wziąć. No ale trudno się mówi. Na razie mnie nie stać, żeby kolejny mikrofon wziąć. Okej, to teraz chyba nie wziąłem kilofa, oczywiście.
Dobra, no to chwila, jak ja chcę tu mieć... Grałem właśnie też przed chwilą w Paydaya, naprawdę zajebista gra. Wbiłem w ciągu półtora godziny bodajże 20 coś leveli na overkillu. Jak ktoś gra, to wie, o co chodzi. Naprawdę mocna gra. Polecam ją w 100%. Nie ma gry. No to jest gra naprawdę podobna do Far Cry'a, tylko że jesteśmy jakby w mieście i rozwalamy wszystko, co jest możliwe, żeby okraść jakiś sklep czy coś. Nie, ja nie będę tego nagrywał, już tłumaczyłem wam niedawno, też chyba w Minecrafcie, że jak ja gram, to straszne lagi mam i po prostu nie mogę nagrywać. No to strasznie by wyglądało. Jak mam poniżej 10 kratek, to sorry. <laughs> Ale nie mogę. Okej, brama jakoś tak wygląda. Czy ja wiem. No, teraz lepiej. <laughs> Mechanizmów nie będę wymyślał jakichś super kłódek. Ja w ogóle nie lubię się bawić w takie rzeczy, że coś, na przykład te dźwignie, jak tam robiłem, no to to akurat było ciekawe. Ale nie będę robił tak, wiecie, że na przykład chcę coś schować, to będę robił jakieś super save'y. Bo nie ma sensu, no przecież jestem sam na tym świecie, no to po co? Okej, to tutaj będę musiał skakać, czyli to będę musiał rozwalić ten kamień. Nie, nie, tutaj już nie będzie tego. Tutaj też nie. O, niszcz się. I to teraz. Ta farma, mam nadzieję, że jakoś super będzie wyglądać, ale nie mówię, że to będzie jakieś arcydzieło. Po prostu normalna farma. No, tu już nie, tu. <coughs> Mam też nadzieję, że w przyszłości znajdę jakieś arbuzy czy coś. Zasieję to i będzie fajnie też. Bo jak wiecie, arbuzy dają za jeden, taką kostkę na przykład, dają... Tutaj coś muszę dać, żeby tak nie skakać. Za jedną kostkę dają od 4 do 8 arbuzów. A jeden arbuz daje nam jakieś półtora chyba. <coughs> Daje nam jakieś półtora tego jedzenia. W sensie paska jedzenia. Także to może być nawet fajne. A zresztą jak wszystko w tej grze, po prostu także gra jest zajebista. Może pikselowa, ale fajna. Okej, znowu się noc robi. No to przy okazji wezmę kilof, pochodnie.
No i jeszcze coś będę musiał zrobić, żeby te potwory mi tam nie wlazły przypadkiem. Tego, no, czy jeszcze nie mogę. No, myszka przestała działać. Mogę spać tylko w nocy. Wow. Wiesz, ja śpię w dzień czasem, jak jestem zmęczony. Tu na razie chyba dam ziemię, żeby nie było. O, fajnie, mechanizm widać. Czy możemy sobie to włączyć? <coughs> O Jezu. Okej, sorry za to. Przydusiło mnie trochę. No i możemy iść spać, na szczęście. Tak właśnie się dziwię, bo mój mikrofon w tym... W słuchawkach był wow, ale to super wygląda. Był większy zdecydowanie, a ten jest taki kurde malutki, ma 2-3 mm. Przynajmniej wejście do niego, ale kurde niby mocno daje. Wszystko ładnie słychać, a w moim to musiałem praktycznie drzeć, żeby cokolwiek było mnie słychać. Chyba muszę znowu myszkę, tę baterię w myszce zamienić. Okej, to daj mi to, chyba z tego nic nie mogę zrobić, ale chcę zrobić takie, wiecie, fajne wejście. Tutaj też coś miałem. Tak, miałem kilo wziąć, to kilo chyba mam. Ziemia. Grzybów nie będę robił, bo to jest praktycznie niepotrzebne. <clears throat> Tutaj mam kolejne ziemniaki. O, drzewo. No chyba nie tyle. Nic więcej chyba nie mogę znaleźć. A, kurde, ale przydałoby się coś, żebym mógł tak fajnie to zakryć, żeby... Pochodnie, pochodnie, pochodnie. Fajnie, pochodnie nie mam. Tutaj gdzieś drewno miałem. Naprawdę? Węgla też nie mam? Och, już myślałem. Dobra, to dawaj mi to, bo pierw zamień. Tak, już 16 pochodni będzie. To trochę mało, ale zawsze coś. No idź. Koń nie wiem właściwie co robi, ale niech se skacze, mam to gdzieś. Tak, tutaj jak pamiętacie zginąłem, padając z jaskini. Pewnie tam kiedyś pójdziemy, ale na razie nie teraz. Nie, jakoś nie mam ochoty, żeby znowu wchodzić do jaskini i zabijać te wszystkie zombie, co tam łażą i tak dalej. <clears throat> Okej, tu. Jedno, dwie.
Tutaj jeszcze. No, kurde. Lol. No, już myślałem, że się zaciął. I tutaj. I mam ostatnią pochodnię, no, trudno się mówi. W sumie ta nie jest tu potrzebna. Tu. Zamiast tej, tu. Okej, mam pochodni trochę dużo. Teraz zajmiemy się wejściem. Czyli rozwalamy to wszystko, co tu jest z piasku. Kiedyś też chcę zrobić port tutaj, żebym mógł jakoś tak pływać. Chociaż teraz jak mam konia, to chyba w ogóle to nie będzie potrzebne. Super to zrobili, że mamy konia w Minecrafcie teraz. Jakoś szybciej można się poruszać. Czyli jak to leciało? Tu. No i jakoś tutaj tako. Powoli się przyzwyczajam do tego, że inaczej używam klawiatury. W sensie nie używam wsadu, tylko używam strzałek i CTRL-a. CTRL-a, żeby skoczyć, strzałki, żeby się poruszać, każdy chyba wie. Dobra, to jeszcze to rozwalmy, to niech tu stoi, fajnie wygląda. No jakoś to tak nawet może być. Chociaż bardziej bym wolał, żeby właśnie używał wsada, ale wtedy bardzo ciężko będzie mnie usłyszeć, strasznie dużo, znaczy strasznie mocno będzie klawiaturę słychać. Tutaj ten. Nie! To źródełko. Fuck. Tulipana na środek walniemy. Chcę, żeby wyglądało to jakoś tak, wiecie, przyjemnie, jak to się wchodzi. Mamy jakieś takie właśnie kwiatki i tak dalej. Koniec? Jeszcze róże. Krzak róży. Fajnie to nazwali, ale wielkie. Wiem, co możemy zrobić. Takie ukryte wejście. Mogę to tak nazwać. W sumie ten krzak tam może wrócić. No to mogę wziąć.
Nawet to jakoś wygląda. Jeszcze jedno mam. No to tutaj. A zobaczmy z góry może jak to wygląda. I jak to będzie jakoś tak przyzwoicie. No to znając życie zarośnie za chwilę i będzie lepiej wyglądać. Dobra, to teraz zajmiemy się może... Aha, tym kamieniem jeszcze miałem rozwalić to. Położę tutaj tak na szybko. Jeszcze tutaj. Okej, powoli. Sorry, że tak przez chwilę nie gadałem, ale myślałem, że tata jedzie. Dlatego tak przez chwilę się przymknąłem. Ale chyba nie. Dobra, to... O, myszka działaj. Okej, to tutaj te marchewki. Nie! Absolutnie nawet nie jedz tego. Okej, teraz to by się przydało też gdzieś zasadzić. No ale to na przykład tutaj. Wiecie, o co mi chodzi, żebym zrobił taką farmę jakby tego. Mam nadzieję, że to nawet będzie wyglądać fajnie. W różach się zatrzymałem. Przecież powtarzam się, że to... Fuck. Że to fajnie będzie wyglądać. Każdy wie, że to będzie fajnie wyglądać, bo przecież ja to robię, no. Dobra, to tutaj te ziemniaki. Teraz będę musiał iść pod jakieś znaki i napisać ziemniaki, marchewki, marchewki, tutaj ziemniaki też. No właśnie mi się skończyło. Okej, to teraz nasiona. No te potem, znaczy przez te powstaje siano albo żyto, jak to woli. Siano to jest w ogóle co innego. Więc żyto, bo żyto można jeść, a siano to chyba po prostu trawa taka no zniszczona. Czy to mogę powiedzieć tak? No tutaj nie mogę dać, bo ta pochodnia przeszkadza. No to zmienić miejsce zamieszkania. <laughs> Okej. Teraz możemy iść po znaki. Jakoś to nazwać. <coughs> Zapalenie krtani. Super. No, nawet mogę powiedzieć, że to jakoś wygląda. Czy tak może jakieś ujęcie z balkonu zrobię? Po co ja tu szedłem? Nie wiem. Uff, zapomniałem. Lol.
Poznaki, no tak. No jakoś jak tak się ogląda filmy, to wszystko się pamięta, ale potem jakoś tak problem jest z tym. Znaczy, chcę powiedzieć, że jak się nagrywa, to często zapomina się, co miałem właśnie zrobić. I co? Kurwa, nie mogę się wysłowić. Jak ktoś nagrywa i robi dwie rzeczy na raz, to strasznie ciężko coś zapamiętać, co na przykład ja chciałem właśnie wam powiedzieć, że to wygląda fajnie i zapomniałem, co ja miałem wziąć. Okej. Chyba dobrze napisałem, nie wiem. Tak, a... Boże, znowu zapomniałem. Aha. Marchewki. Tutaj też. A tutaj co było? Żyto. Tak, też chcę zrobić statek, znaczy statek, taką łódź. Łódź, żeby wyruszyć gdzieś na przykład w wodę i... To znowu zachód jest? I wyruszyć gdzieś na przykład po ryby. Bo wiem, że... No, jest zachód. Wiem, że jest coś takiego jak 4 rodzaje ryb teraz. Wcześniej tak nie było, było tylko jedna jedyna ryba. Auć, o kurde, myślałem, że coś mnie zabija, to... Łódek. Bądź jeszcze bardziej głodny niż przed jedzeniem, fajnie. Jedz jeszcze to. I dobra, w tym odcinku jeszcze zrobimy ten stajnię tego konia, co ja wam mówiłem. No, stąd tak fajnie nie zobaczę. Jakbym chciał. No, mogę powiedzieć, że wygląda fajnie. Coraz więcej się zmienia. Pamiętam na intrze, jak robiłem intro, że dachu nie było w ogóle, tutaj były tylko schody, tego nie było, tego nie było. No ale muszę powiedzieć, wygląda to przeepicko. Tutaj coś trzeba jeszcze zrobić. Na przykład jakąś farmę zwierząt czy coś. Na przykład tych śwince tutaj łażą, żeby mieć co jeść. No. Czy jeść, mieć co jeść, no to ja mam co jeść, ale chodzi mi o to, że takie mięso czy coś. Teraz przydałoby się krowy znaleźć. O, myślałem, że spadnę. Dobra, to weźmy kamień, weźmy drewno i tak dalej. Kamień, łóżko, ziemia też się może przydać.
Kamień. No może przetopmy jeszcze to żelazo, co tu jest. Żelazo. Tutaj mam jeden znak, jak coś. Przydałby mi się. Oj, myszka padła już całkowicie. Dobra, myślę, że tyle kamienia wystarczy. Jak to się robiło? Aha. Ciekawe. A to dajmy na siódemkę. O, właśnie. Że nie muszę, wiecie, tak naciskać tego shifta i tak dalej. Po prostu naciskam jakąś liczbę i to fajnie tak wskakuje. No wiem, że idę, się cieszysz, ale nie musisz tak skakać. Okej, to jak ja to chcę zrobić? Na pewno te drzwi jakoś trzeba będzie zrobić inne. Wiem, co mogę zrobić. Iść po drewno na chwilę jeszcze. Biegnij tam. Tak, fajnie, dawaj. Pierw może zrobimy parę tych. Nie, nie to. Się z patyków robiło, tak. Ale pierw zrobimy furtkę. I... No, głupia myszka. Pamiętajcie, nigdy nie kupujcie myszki bezprzewodowej. To jest szajs, po prostu szajs. Nie da się nic zrobić normalnego, po prostu non-stop nie, trzeba kupować nowe baterie, to jest strata. Wolę wydać dychę więcej niż stówę na baterię. No ale trudno. Chciałem, to mam. Dobra, dajmy to tutaj. Furtkę tutaj i zamkniemy go do końca. Teraz będę sobie wchodził tu. Na pewno też wodę taką jakby trzeba dać. Coś na wzór takiego, wiecie, coś do picia i tak dalej. Wiem, że z siana też można zrobić... Właśnie, to jest siano, nie? Boże. Dobra, mniejsza. Tu wchodzimy sobie, tutaj muszę zrobić jakieś dziurę. No, dajmy na to pod drzewem. No, chyba trochę przesadziłem. <coughs> Tak, teraz wyleję tutaj jakąś wodę. Dobra, chodź na chwilę. Nie, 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 nie w drzewie.
<laughs> Fajne to jest, że on tego nie może przeskoczyć, ale jak siedzimy na nim, to bez problemu. Nie, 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 nie. Te drzwi też muszę naprawić, żebym całkowicie nie ginął przypadkiem przez nich. No, przeskakuj. Jak to teraz zrobić? Bo potrzebuję wysokości 3 kratek, czyli takie coś. Dobra, to róbmy tak. No, patrzcie, co za głupia myszka. Zróbmy tak, potem z tyłu jakieś się wyjście zrobi dla niego, żeby mógł sobie tak wychodzić po prostu. Coś tam było? Było. <coughs> Boże, już mnie krtan boli. Jakie to jest głupie. Tak, nie ma jak dawać kamień na ten, na liście, na pewno wytrzyma. Dziwne, ale okej. Dziwne, ale rzeczywiste. <laughs> Chyba szybciej będę jak zejdę, po prostu będę robił taką. Kamienia mi brakło. Znaczy jednego. Coś takiego. Wygląda to tak jakby, nie wiem, mały dom czy coś. Okej, jestem z powrotem. Znowu już chcę kasznąć musiałem. To było tutaj. Jak to się ładuje? Aha, czyli jak skoczymy na to czerwone, to on strasznie wysoko skacze. A jak na to niebieskie... Kurde. O właśnie. No fajnie, wystawił mnie tutaj. No dobra. Nie wiem, czy przypadkiem właśnie zrobiłem wielki odcinek, ale trudno się mówi. Dobra, to tutaj jakieś schody się zrobi na górę. Lecące tak o. Na górze będę trzymał jakieś takie właśnie niepotrzebne rzeczy. Albo coś innego. Jeszcze muszę wymyślić imię dla konia. Bez kojarzeń. O Jezu. Imię dla konia. Penis. <laughs> To by było głupie, ale okej.
A, kolejny stack, ok. Czyli teraz robimy tutaj tak jakby, nie wiem, sufit lub dach. Tylko co ja tutaj będę trzymał? Fajnie. Spadłem. Co ja mogę tu trzymać? Mogę trzymać właśnie takie dla zwierząt jakieś pasze czy coś, jak to się nazywa. Nic się nie znam na farmach, nic. Ty nic. Wiem tylko, że tam są świnie i pragnę je upolować, ale... Home, dobra, to tutaj jeszcze tak, nie ma to jak łazić na liściach. Chociaż w Minecrafcie to legalne, nie? Nie ma fizyki, no ale trudno. Jeszcze tutaj chwila tych. Kolejny stack, fajnie. Dobra, to wbijamy potem tak, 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 wszystko fajnie działa. Możemy to zrobić tutaj tak jakby, że wszystkie zwierzęta tu zawołać i trzymać je po prostu tu. Jakoś świnie, a chociaż nie, świnie będę robił tam, gdzie ja pokazywałem. Tam powiedziałem, że jest trochę za ciemno i chciałbym coś tam dać, także tam dam po prostu, no, świnie. Okej. Taki klocek z góry to fajnie nie wygląda, ale ja to spróbuję jakoś tak zmienić. Tylko co? Nie wiem, jakiś dach czy coś dać? Wiem, co mogę zrobić, tylko trochę będzie trudne do zrobienia. Dajmy ziemię. Trochę mocno czasochłonne i tak dalej. Tak, chcę zrobić taki dach szpiczasty. No teraz w górę, w górę, okej, działa. Nie będę zahaczał głową. Tu, teraz skocz, kolejny kamień tu. I tak cały czas, dopóki stwierdzę, że będzie chyba wystarczająco. Trzeba by było z 4 stron naraz lecieć, ale nie mam tyle czasu. Znaczy pewnie zaraz będę robił, ale nie, bez tego. Tutaj, wow, spadłem.
Słońce znowu zachodzi. No to my zakończymy tutaj ten odcinek. Za chwilę pewnie będę robił dalej, ale subskrybujcie, lajkujcie, w górę nie żałujcie. W następnym odcinku nie wiem, co będziemy robić, coś wymyślę. Trzymajcie się, cześć.